Mm. Pokrzywa. Samo zdrowie, słuchajcie, samo zdrowie. To będzie taki, słuchajcie, pesto mocy. Moja asystentka jak zwykle śpi, pewnie słyszycie chrapanie. Pokrzywa właśnie teraz nam rośnie i warto z niej korzystać, bo ona niesie moc zdrowia. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna, pokrzywowa, chwastami pachnąca kuchnia kłania się. Cały czas kontynuujemy temat pokrzywy, dlatego że to jest właśnie jej czas. Ja uważam, że tak naprawdę to, co najcenniejsze, jest często ukryte właśnie w ogrodach, na naszych działkach, w lasach, w rezerwatach i ta pokrzywa właśnie teraz nam rośnie i warto z niej korzystać. Możemy wyczarować, wrzucając ją do zupy, wspaniałą zupę jarzynową. Można zrobić napar, zalewając właściwie te listki wrzątkiem. Dodatkowo można połączyć ją z jabłkiem, wrzucając do wyciskarki wolnoobrotowej. A dziś inna odsłona, bo chwilę temu, tydzień temu pokazywałam Wam tą odsłonę w takim koktajlu pokrzywowym dla tych, którzy mają blendery, a dziś z kolei na prośbę wspaniałych widzów naszego kanału, no jeżeli nie dodamy ciecierzycy, to będzie, słuchajcie, taka pasta, pesto. Ja dodam ciecierzycy, żeby było troszeczkę tego pesto więcej, żebyśmy mogli schować w słoiczku i e, używać zarówno jako na przykład taka pasta do spaghetti, wspaniale się sprawdza, zresztą taki mam zamysł dziś, żeby po przygotowaniu dogotować makaronu orkiszowego i będzie super pasta, ale też idealna, słuchajcie, moi drodzy, na kanapki, także bardzo prosta opcja. To jest ciecierzyca ugotowana, właściwie już kupiona, słuchajcie, w słoiczku, gotowa do spożycia. Ja ją często, kiedy nie chcę, żeby ta pasta była taka na dzień dobry, pasta pesto, hummus, no hummus, bo to z ciecierzycą to hummus. Jeżeli nie chcę, żeby ona była taka zimna, to ją zalewam po prostu ciepłą wodą, więc ona jeszcze jest taka cieplutka. Możecie też po prostu tą ciecierzycę ugotować. Dobrze ją wcześniej też namoczyć. Więc no ta szybsza opcja jest kupienia też tej ciecierzycy po prostu gotowej w słoiczku już ugotowanej. Dodatkowo, moi drodzy, tutaj trzy cztery ząbki czosnku, no bo ta pasta będzie dla większej ilości osób. Pamiętajcie, o czosnku macie materiał na YouTube. Za chwilę tutaj gdzieś tam wrzucam Wam link. Natomiast to, o co Was proszę, żebyście pamiętali, to że jemy polski czosnek i dwa ząbki na głowę, to wszystko. I żeby uwolniła się alicyna, to ja wcześniej, chwilę wcześniej pokroiłam ten czosnek właśnie, żeby dostał się tlen i żeby ta alicyna się uwolniła. Moja asystentka jak zwykle śpi, pewnie słyszycie chrapanie. To te odgłosy domowe. To tu mamy, słuchajcie, dwa ząbki czosnku, no i oczywiście pokrzywa. Mówiłam Wam w poprzednim odcinku, jak ją myjemy, żeby nas nie parzyła, czyli tak trzymamy do góry nogami i oblewamy wodą. Tutaj można właściwie z gałązkami. Ja często dodaję akurat do tego mm, Do tego humusu po prostu listki, zostawiam gałązki w spokoju, ale jak na przykład wyciskam sok, to wrzucam wszystko, szczególnie do wyciskarki wolnoobrotowej. To taką garść właśnie pokrzywy, czosnek, ciecierzyca mamy, dodatkowo tutaj taką solidną garść, słuchajcie, słonecznika, żeby nam tutaj płynął nienasycony kwas tłuszczowy, olej słonecznikowy. Dodatkowo oliwki, kapary, też taka na oko ilość. I uchowały mi się resztka pomidorów suszonych, ale dlaczego trzymam w słoiczku? Dlatego, że jak kończycie suszone pomidory, to często jest tutaj, słuchajcie, taki sosik. Więc tego sosiku nie wylewamy, tylko właśnie do... Proszę bardzo, już mam gotowy. Oczywiście jeszcze trochę oliwy dodam, żeby nie było, no ale żeby się nie zmarnowało, to już jest gotowe. <laughs> Ja mam wrażenie, że Luna próbuje mnie, słuchajcie. Lunuś, tu się pracuje, tu się nie śpi, kochanie moje. Więc tu mamy ten olej. Spokojnie można jeszcze taką solidną porcję oliwy dodać, no bo żeby to się wszystko ze sobą zawiązało. No ma się rozumieć, moi drodzy, że pieprz jak najbardziej tak. Sól ziołowa, dodajemy soli. I teraz y, wasza już decyzja co do tego. Dzisiaj udało mi się dostać serek kozi z czosnkiem też, więc też dodaję, bo to będzie miało super smak. I teraz dodatkowo kilka listków, a więcej niż kilka bazylii. Bazylia, słuchajcie, to są listki miłości. Więcej na temat bazylii znajdziecie na kanale. Tu i jeszcze trochę taką garść, no bo samo pesto, słuchajcie, bazyliowo-pietruszkowe to już znamy, więc to będzie taki, słuchajcie, pesto mocy energetycznej. Możecie, jeżeli lubicie więcej, to cały czas podlewamy trochę oliwą. Jeżeli lubicie więcej pietruszki, dodajemy więcej pietruszki, jeżeli wolicie więcej bazylii i tak dalej, to pamiętajcie o tym, żeby jeszcze dodawać swojej inwencji twórczej. Zamykamy, blendujemy. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Mnie to zawsze zachwyca. Taka, taki kielich mocy. Słonecznik, pietruszka, czosneczek. Zamiast słonecznika mogą być orzechy włoskie, mogą być pestki dyni, mogą być orzeszki nerkowca, mm, pini, jak już tam w duszy Wam gra, ale też tak, jak Wy lubicie. To jest kolejna rzecz. Dobra, Luna, teraz możesz chrapać. To się tak szybko nie zrobi jak koktajl. Jeżeli Wam się troszeczkę tutaj będzie blokować, to dodajemy, słuchajcie, na spokojnie troszeczkę więcej oliwy, no żeby tego płynu było więcej.
Jak to pachnie. Oj, oj, oj. Ale będzie obiadzik, ale będzie spaghetti, słuchajcie. Już ta pietruszeczka jak pachnie. Mm, mm. I pokrzywa. Samo zdrowie, słuchajcie, samo zdrowie.
Dwójkę włącz.
<laughs> Dziękuję za podpowiedź. <laughs> A teraz jedyneczka moja ulubiona. Pierwszy bieg. <laughs> Mamy to, moi drodzy, jak to pachnie, jak to pachnie. Cudownie, słuchajcie. Otrzymałam tutaj dobrą podpowiedź, że powinnam wrzucić <laughs> szybszy bieg, ale my kobietki to lubimy. O, proszę, proszę, proszę pokazać to kamerką, jak to pięknie płynie to pesto. Jeżeli będziecie mieli problem z blendowaniem, to rzeczywiście wypadałoby wrzucić szybszy bieg <laughs> w blenderze, albo, moi drodzy, nawet troszeczkę odrobinę wody przygotowanej dodać i to już będzie, słuchajcie, albo jeszcze więcej oliwy, jak uważacie, żeby tego płynu było więcej. Ja zawsze lubię przystroić, słuchajcie, no kiełeczki, słonecznik dodatkowo, jeszcze odrobinę, żeby było piękniej, kolorowo. Czerwony pieprz. Jeżeli ktoś lubi, to już zostawiam Wam, jeśli chodzi o gust, odrobinę, dosłownie kilka kropeleczek oleju truflowego, ale to zawsze jest kwestia bardzo indywidualna. I tu mi się uchował taki szczypioreczek, odrobinę. Proszę bardzo, proszę. I to jest, słuchajcie, jak zakręcicie i wstawicie do lodóweczki, to spokojnie na kanapeczki będzie przez kilka dni. I tak samo właśnie jako, jako pasta do spaghetti, czy w ogóle tak, żeby sobie mm, podjadać. Jeżeli któregoś ze składnika y, nie macie, czy to pietruszki, czy bazylii, nie musi być. Dodawajcie to, co lubicie, bo tak jak powiedziałam, w kontekście ziaren tak samo mogą być inne orzechy, inne pestki. Ja przygotowałam to, co akurat mam, używając tutaj energii, kreatywności. No ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Korzystajcie z tego chwastu, wyjątkowego chwastu, jakim jest y, pokrzywa, po który można sięgnąć, słuchajcie, w każdej chwili, bo to rośnie. Tylko szukajcie tej właśnie ukrytej w świecie natury, w lasach, daleko od dróg, w waszych ogródkach, na waszych działkach, bo ona niesie moc zdrowia. Tej mocy Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.